Witam wszystkich na moim kanale. Oto pierwsza bitwa, a druga, przepraszam, pierwszą już dzisiaj umieściłem, tylko bez komentarza. Pierwsza bitwa z komentarzem. 10. tiery. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale losowania ostatnio często gram na ósemkach, bo troszeczkę ich ekspię. Tak powiem szczerze, że na 10 bitew to minimum 8 mam na dychach, więc ten matchmaking chyba nie pracuje tak, jakby każdy od niego tego oczekiwał. Nie mówię, żeby za każdym razem być na topie, ale myślę, że no przynajmniej 50 na 50, ale jeśli na dychy, to 30% to taka już naprawdę tolerowana byłaby liczba. Dobra, jak się nasza drużyna rozjeżdża? Widzę, że wszyscy stąd uciekają, jest IS-7. E75. Zastanawiam się, czy też nie uciekać na tamtą flankę, bo tu będzie rush. Mają lorki, fałki. Mam tą depresję, działa. Ale coś czuję, że nic ciekawego tutaj się nie... Dobra, spróbujmy. Mam magazynek. Delikatnie. Jest Chrysler, już mnie spotnął. Zaraz tu Arta pokaże mi, gdzie raki zimują. Fałeczka A już tam wjechała. Schowamy się na razie. Wyjechałbym im od boku. Kurde, działo. No to działo. O, Jaczka tutaj mnie. Co? Aś, myślałem, że Chrysler. Oj, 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 Jadziunia, Jadziunia. Jesteśmy strasznie tutaj oblężeni. Jeszcze IS podjechał. Przeoczyłem. E75 zaraz spadnie. Ja ładuję. Uciec nie mam jak, bo mnie zmiotą, zanim jeszcze zdążę cokolwiek zrobić. E75 O, Arta, proszę bardzo. Dobra, nie będziemy się na razie tutaj wspierać. T10. Dobra, jednak się... O, kurde, nie działa mi znowu klawa, nie wiem, co się dzieje.
Dobra, nie ma Chryslera. Mam jeden pocisk, nie chcę go O, właśnie, dobrze w sumie. Dobra, teraz przeładuję. No bo mnie nie puszczą, tak? Mam spokojnie czas, żeby poczekać. O, jednak patrzcie, był ten STV tam. Mam nadzieję, że nasza arta tam coś mu może zrobić. IS-7 niepotrzebnie wjechał w ogień krzyżowy. Małe wsparcie. Typ 4 Heavy z miasta obija tam. Dobrze jest. E75 musi tam popracować troszeczkę, no. Ja się chyba tutaj połapię. IS-3. On nie ma depresji. Nie wiem, gdzie jest ta V. Kurde, Jaćka. Jaćka zjechała nam. Strzelił. Mam 3. O, jak pięknie. Płoń, synku. Jadę go dobić. Mam nadzieję, że się na mnie nie odwróci. Ach, zabiłem. Straciłem tylko. Okej, przeładuję. Jadę pomóc E75. Dobra. Tamte niszczyciele w rogu mnie martwią, bo ciężko będzie... O, jeden zjechał, dobra jest. I to zjechał ten lepszy. Oż, kurne, te arto to jest po prostu. IS-3 bardzo... No nie, no jeszcze mam 7 sekund. STRV mi ucieknie. Skończyłbym jego, bo to jest dla mnie bardzo ważne. O, dobra, jest tyłem, jedzie, spoko. IS-3. Nie mam naboi. Nie mam naboi, muszę uciekać, przepraszam. Uciekać za bułę przyjmę chyba. Dobra, idealnie, idealnie. Arta, dobra, za 90 to, tak to ona może strzelać do mnie całą bitwę. Kurde, klawka mi nie działa znowu. No i teraz gdzie? O nie, STRV nie, przegapiłem akcję.
No dobra, no teraz to już dożynki, jak to mówią. 3800. Nie, no celowniczego nie mogę naprawić. No dlaczego tak się dzieje? Żadnych modów nie mam. Nie wiem, od czego to zależy. Przecież z takim... O, trafiłem, pan. Gdzie jest Lorka? O, jej mi tu brakuje w tym całym towarzystwie. 4000 damage'u. No nie jest źle. Nie jest źle. <clears throat> Chyba nie zdążę tutaj, bo grill jedzie w miarę szybko po tego batchata. Nie sądzę, żeby on tu uciekł, ale jak coś, to mu przetnę drogę. Dobra, mam spota. Jest tutaj. Łoch, to się nazywa szczęście. Dobra, ale teraz gdzie jest Lorka? To mnie zastanawia. Tu jest Lorka. Pierwsza bitwa z komentarzem i taki piękny damage. Dobra, Lorka chyba się rzuci na naszego Pattona. Ale tutaj nie zdaje... O! Chyba grill nie trafił. Czy ona zjeżdża, czy robi... Co ona robi? Ojej, panie, co ty zrobiłeś? Chyba się chce zabić. Ta, i ten filar tu właśnie musiał być. No, no nic. Dobra bitwa. Mam nadzieję, że kolejne, które umieszczę, będą równie dobre. O, pierwsza odznaka biegłości na tym dziale. 1300. Ciekawe, ile potrzeba jest expa za bitwę, żeby wbić asa na tym czołgu. Dobra. Jeśli poświęciliście swój czas i obejrzeliście, dziękuję bardzo. Postaram się umieszczać więcej jakichś ciekawych bitew. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.